Witam w mustangowych modyfikacjach. Dzisiaj może nie są jakieś to wielkie modyfikacje, po prostu wymiana filtra kabinowego. No cóż, ze względu na tą cholerną pandemię, tego pieprzonego koronawirusa, robi się co może. Mam filterek, po prostu wymieniam. Coś tam nakręcimy, coś pokażemy. Jeszcze sobie zregenerowałem tutaj uszczeleczkę. Jest to zwykła uszczelka, taka do okien, do drzwi. To też miałem odłamane po prostu na zwykły klej. Może być kropelka, nie kropelka, złapało, trzyma się. Zawsze to coś tam do przodu. Filtr kabinowy znajduje się tutaj. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą. Za przegrodą. Między przegrodą silnikową a kabiną. Jest on tutaj. Wystarczy odczepić tutaj takie dwie spinki. Podnosi się do góry ten plastik i po prostu można wsadzić tutaj dłoń. Wyciąga się, wymienia po wszystkim. Ja wyciągnąłem cały plastik ze względu na to, że tutaj był straszny syf. Troszkę sobie to tam przetarłem, przeczyściłem. Zawsze to w garażu można coś podziałać. Robota w sumie 5-10 minut. Oczywiście filtr jak zwykle. Niby dedykowany do tego modelu, jak to wielokrotnie powtarzam. Niby wymiarowo tak samo. Ale tak to wszystko z oporami weszło, że no jakoś się trzyma. Zamontujemy, odpalimy, przeczyścimy. Jak widać, różnica jest ogromna, pewnie może nawet nigdy nie był od nowości wymieniany. Syf niesamowity. To oryginał, nowy, stary, stary, nowy. No nic. Pozaczepiamy. Kawusia jak zwykle zrobiona. Taka firma. Nie, może YouTube się nie dopieprzy, to nie jest lokowanie produktu. Ale z nimi nigdy nie wiadomo. No cóż, będę Wam tu więcej kręcił. To są takie spinki, które tam trzymają. Cała filozofia. Jeszcze raz pokażę, gdzie się znajduje. Od strony pasażera, w takiej przegrodzie, między przegrodą silnikową a kabinową.
To nie trzeba wyciągać tego plastiku, ja to zrobiłem, no bo po prostu mam czas, to sobie robię. Tak wystarczy to wyciągnąć te dwie spinki, podważyć, wyciągnąć, wymienić filtr, włożyć, założyć wszystko z powrotem, plastik do równego. Po robocie. Nic. To by było na tyle. Trzymajcie się. Dużo zdrowia życzę. No i cóż, do zobaczenia w lepszych czasach i może z jakimiś lepszymi modyfikacjami. Trzymajcie się.